Kto zaczyna? Kto zaczyna? Ty zaczynasz? Ja zaczynam.
Święta tuż, tuż, a nawet tuż, tuż, tuż. Jest to czas, jak widać, dla małych i dużych bąbelków
I dużych śnieżynek.
i śnieżynek w każdym wieku. A my tutaj Wam serwujemy przepisy bezglutenowej kuchni wegańskiej i to grzebiemy w swoich recepturach w naszej pracowni kulinarnej z myślą o świętach i patrzymy, czym jeszcze Was nie uraczyliśmy.
Z myślą o świętach.
Paszteciki z pieczarkami, idealne na święta, do barszczu, albo tak sobie.
Żeby zrobić wegańskie paszteciki, nie jest to już w dzisiejszych czasach za duży problem, ale żeby zrobić wegańskie paszteciki w cieście bezglutenowym, to jest to już troszeczkę wyzwanie. My zmierzyliśmy się z takim wyzwaniem, mamy w naszej ofercie takie paszteciki i jak zwykle my nie jesteśmy chytrzy, my się dzielimy z wielką chęcią przepisami. Oczywiście pod warunkiem, że wy macie ochotę te paszteciki zrobić. Dzisiaj pokażemy tak.
I to już należy do Was. Ta robota należy do Was, to zadanie.
Ta robota absolutnie należy do Was.
Nasze paszteciki wyglądają tak i dzisiaj na Waszych oczach spróbujemy je odtworzyć.
Żeby zrobić ciasto do pasztecików, potrzebujemy oczywiście kilku gatunków mąki. Mamy tutaj mąkę ziemniaczaną, ryżową, kukurydzianą i trochę mąki z ciecierzycy. Żeby mogły się te mąki dobrze zlepić, dodajemy siemię lniane, mielone.
Które w naszej kuchni zastępuje gluten i jajko
Żeby paszteciki nie były mdłe, będą miały słone nadzienie, ale tej soli będzie trochę za mało, więc dodajemy sól.
do ciasta.
I żeby ciasto wyrosło, drożdże.
Gotowe paszteciki odkładamy na bok i zabieramy się za przygotowanie farszu. Mamy brązowe pieczarki, one są bardziej aromatyczne od normalnych.
Wszystkie suche składniki mieszamy razem. Pozbywamy się tych grudek, bo skrobia ziemniaczana lubi tworzyć takie grudki i one później mogą pozostać w całości i ciasto nie będzie idealnie gładkie. I teraz wytłuszczamy suche składniki, czyli dodajemy olej i przecieramy pomiędzy palcami, żeby każda cząsteczka mąki była tłusta.
I w tak zwanym międzyczasie przygotowujemy sobie farsz. Zaczynamy od krojenia pieczarek.
Do wytłuszczonej mąki dodajemy teraz składniki mokre, wodę i mleczko kokosowe. I nie przejmujemy się, że ciasto będzie teraz rzadkie, dlatego że siemię lniane za chwileczkę wchłonie wodę i zacznie robić się zwarta, fajna masa. W tym samym czasie możemy już rozgrzać olej, żeby zacząć smażyć pieczarki.
Odkładamy teraz na bok, aby stało się jeszcze bardziej zwarte i przykrywamy ściereczką, żeby troszeczkę wyrosło w ciepłym. Wrzucamy pieczarkę na rozgrzany olej i przesmażamy. Na razie bez niczego, samą tylko pieczarkę.
Nie dodajesz soli, żeby puściła sok?
Dodam trochę sosu sojowego, ale to za chwileczkę. Niech na razie nabierze aromatu, bo grzyby w trakcie smażenia nabierają dodatkowo aromatu.
Liście kapusty pekińskiej kroimy w paski i w umowną kostkę, aby za chwilę mogły również trafić na patelnię.
Aromat grzybów unosi się cudownie. I właśnie mówię grzybów, bo pieczarka to też grzyb, a dodatkowo pieczarka brunatna bardziej przypomina w aromacie coś pomiędzy właśnie pieczarką i borowikiem. I mogę już w tej chwili wlać sos sojowy.
Oczywiście w naszej kuchni jest to sos sojowy tamari, bezglutenowy.
Czekamy, aż pieczarka odrobinę zmięknie. Puszcza sok i zaraz będziemy czekali, aż ten sok lekko odparuje. Oczywiście cały aromat zostanie na patelni, ale będzie mniej wilgoci. Dzięki temu nadzienie będzie bardziej zwarte. Pora najwyższa dorzucić kapustę pekińską. Teraz jeszcze musimy chwilę poczekać, aż się kapusta pekińska zeszkli, trochę jak cebulka.
A jeśli podoba Wam się pomysł na nasze paszteciki, możecie ten odcinek oczywiście polubić, nie krępujcie się, zasubskrybujcie również kanał, jeśli macie zaległości w tej kwestii. Na dole jest dzwoneczek, jeśli go naciśniecie, zawsze dostaniecie powiadomienie, że coś nowego wydarzyło się w naszej wegańskiej i bezglutenowej kuchni. Pamiętajcie o tłumaczeniu na język angielski, możecie wtedy wysłać taki odcinek swoim przyjaciołom, którzy nie władają <laughs> językiem polskim i komentujcie na blogu i na YouTubie.
Kapusta również zmalała, zeszkliła się. Pora najwyższa dodać przyprawy, żeby one też mogły się chwilę posmażyć. Mamy tutaj majeranek, pieprz ziołowy, trochę czarnego pieprzu, przyprawy typu prowansalskie, czyli bazylia, tymianek, oregano, troszeczkę ziela angielskiego mielonego. Wrzucamy wszystko i jeszcze chwilkę smażymy.
Oczywiście proporcje naszego pieprzu ziołowego znajdziecie w linku nad Joli głową. I pamiętajcie o tym, że mamy nową wersję bloga kulinarnego połączoną z modą, którą się zajmujemy od ćwierć wieku <laughs> oraz ze sklepem internetowym, jeśli kogoś to interesuje. No i oczywiście jest jeszcze nowość, o której wspominamy od jakiegoś czasu, Patronite. Możecie tam dołączyć, możecie razem z nami tam być i współtworzyć nowe odcinki wspólnie z nami. Cały opis znajdziecie pod odcinkiem, tam również znajduje się przepis.
Pieczarki z pekińską już się ładnie poddusiły. Przekładamy je do miski.
I teraz miksujemy, ale nie całość, tylko tak w kilku miejscach. O,
Żeby część masy, część nadzienia stała się kremowa i zlepiła pozostałą resztę. Chodzi o to, żeby było i klejąco, ale też żeby były wyczuwalne kawałki farszu.
żeby farsz się dobrze skleił. Najlepiej jest jednak dodać jeszcze trochę mąki. Skorzystamy z ziemniaczanej i możemy zabrać się za formowanie ciasta.
Ale dla uściślenia w naszej kuchni używamy skrobi ziemniaczanej, aczkolwiek potocznie nazywamy ją mąką, tak jak robi to wielu kucharzy i nie tylko.
Oczywiście <laughs> spróbujemy odrobinę farszu. Można dodać trochę soli. Ciasto będzie delikatne, więc tym bardziej to, co jest w środku, powinno być tak.
Farsz powinien być bardziej intensywny i delikatnie zasłony.
Teraz już mamy pewność, że farsz jest smaczny. Wyjmujemy ciasto.
Zobaczcie, jakie piękne i sprężyste.
Formujemy z niego prostokąt. Najlepiej zrobić to palcami. Nie potrzebujemy żadnego wałka, gdyż ciasto jest wystarczająco sprężyste, ładnie się poddaje. A jeżeli macie matę silikonową, to do niej ciasto nie będzie przywierać.
Placek wygląda już bardzo dobrze i wykładamy farsz na jego środku.
I robimy taki pasek na 1/3 długości, szerokości, nie wiem jak to nazwać i jaka wersja będzie lepsza.
Raczej długości. To najwyższa pora, żeby przynieść blachę, ponieważ paszteciki już się formują.
I zawijamy. Zobaczcie.
Zobaczcie, jak bardzo przydatna jest silikonowa stolnica, mata.
Staramy się, żeby tam powietrze nie zostało, żeby wszystko później było zwarte. I tak zakrywamy, żeby zlepiło się ciasto z ciastem. O! Jeszcze wyrównujemy. I teraz...
Tu masz nóż
Nie, lewą <laughs> właśnie. Już się przestraszyłam, że chcesz mi moją ukochaną matę silikonową.
lewą stroną noża.
Na pół, 3 i 3.
Formujemy.
Na 6 kawałków.
Sprawiedliwie musi być. Dla każdego po 3 kawałki.
Trzeba to zrobić zdecydowanym ruchem, żeby ciasto całe nie rozpłaszczyło się.
I tak poporcjowane paszteciki układamy na pergaminie. O, możecie zobaczyć. Ten pergamin był wcześniej używany do pierniczków. Są jeszcze ślady serduszek.
Chodzi o to, żeby papier użyć tyle razy, ile się da. Nastawiamy piekarnik na 180 stopni z termoobiegiem.
A właściwie jego połowę, ponieważ w ten sposób zaoszczędzimy trochę czasu i energii,
I w tym czasie, zanim piekarnik się rozgrzeje, ciasto ma szansę jeszcze trochę urosnąć.
a my możemy sobie troszkę posprzątać.
Tych, którzy Gdynię mają po drodze, zapraszamy na warsztaty kulinarne oraz do naszego bistro. A tych, którzy mają do nas daleko, być może zainteresuje nasz sklep internetowy.
A na ateliersmaku.pl znajdziecie dokładny przepis oraz informacje o terminach warsztatów kulinarnych.
Paszteciki gotowe, gorące.
Z czym najlepiej jeść paszteciki? Z czym wy jecie paszteciki? My najczęściej oczywiście w święta. Z barszczem wigilijnym, barszczem na zakwasie. Przepis tutaj. Przepis na taki barszcz znajdziecie tutaj na diali głównej.
Nie tylko jemy paszteciki do barszczu.
A z czym jeszcze jemy?
Z niczym, po prostu.
Same. No dobrze.
Same. Na śniadanie.
Jeszcze jest parę dni do świąt. Smacznego i na zdrowie.
I na zdrowie.